Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus witam was kochani, słowo dzisiejsze to sprawiedliwość. Sięgnąłem do e, słownika greckiego, by zobaczyć e, ową sprawiedliwość, to znaczy jak, jak, jak to brzmi bliżej oryginału. Okazuje się, że to stan podobania się Bogu w tym e, w naszym myśleniu, działaniu, w odczuwaniu nawet. Nie wiem, czy wam to coś przypomina, ale e, mnie. Ta informacja nakierowała na słowo, które wielokrotnie w jednym słowie y, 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 omawialiśmy czy medytowaliśmy, to talmidim, uczniowie. Przypominacie sobie może, że z hebrajskiego talmidim to ci, którzy za swoim nauczycielem chcą chodzić, mówić jak on, myśleć jak on, nawet odczuwać jak on. Jeżeli Jezus dzisiaj mówi o sprawiedliwości większej niż uczonych w piśmie faryzeuszów, to właśnie um, to prowadzi nas do uczniostwa. Bycie uczniem to stan podobania się Bogu w tym, jak myślę, mówię, odczuwam i jakimi drogami chodzę. To po prostu bycie uczniem Pana, to należenie do Talmidim. Myślę, Dziagon... Niech ten kir przejedzie. Myślę, Dziagon, mówi Dziagon, nawet odczuwać, jak on to właśnie być e, sprawiedliwym. Piękne to jest. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A ja was zapraszam po pierwsze na rekolekcje internetowe na Profeto, bo drugi odcinek, cudowny odcinek z Józefem Brodą nie, już na naszym portalu został wczoraj opublikowany, a dwa polonie chicagowską zapraszam do świętego Fabiana bowiem od wczoraj tutaj mamy nasze wielkopostne rekolekcje obecność.